Siema, z tej strony Emil, dobra, zaczynamy drugi odcinek z serii Rayman. Dobra. Napiszę trochę dźwięk, bo ostatnio trochę było za głośno. No dobra, tak chyba powinno być ok. Jak to się sterowało? Dobra. A to wypierdalaj. A tam na górze chyba jest sekret, jeśli się nie mylę. A to trzeba mieć chyba... Ta. Pójdzie taka moc, że będzie się można chwytać tego tam na górze. Dobra, lecimy na górę. Kurwa. O kurwa. O. O. Już będzie jeden sekret, dwa. Dobra, klatka. A to zajebania. Dobra, i lecimy stąd. Dobra, jeszcze będzie drugi sekret, jeśli się nie mylę, tam na górze. Czy no sekret, to ta klatka, nie? Dobra. Dobrze. Jest. Teraz się pokaże klatka, jest. Na przykład to jest proste, ale później to będzie ostro trudne, bez kitu. Ale już trzy klatki mamy, to spoko. Połowa z głowy, tu chyba nic nie będzie. Nie, dobra. O, zakochała się we mnie. O. Za mała jesteś. <laughs> O, pierwszy boss z gry. Dobra, lecimy. A on jest easy. No myślę, że przy nim żadnego zdrowia nie stracę. To jest pierwszy i taki najłatwiejszy boss praktycznie z gry. No. Nie bój się tak, Rayman. Jeszcze jedno życie, jedno życie. Easy peasy. O, no i elegancko. No i lecimy. O, spoko runda, życie, dobra, spoko. dziesięć żyć może być. No to dziesięć żyć to nie jest dużo, no a późniejsze etapy to naprawdę jest takie trudne, że no to dziesięć żyć nawet może być za mało.
Ale dobra. Dobrze i tyle. Tu gdzieś na pewno będzie klatka, bo pamiętam. O ty kurwo. O ty kurwo. O, tędy chyba. O, jest, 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 jest. Ale czy zdążę? Dobra. Cztery, jeszcze tylko dwie. No to nie jest źle. A ty kurde, cwaniaku. No dobra, pierwsze życie już straciłem. <laughs> Widzieliście właśnie. Chwila nieuwagi starczy. A dobra, dobra, nadrobimy to. T P złapię, jest. Dobra. Jeden, drugi, trzeci. O, złota pięść się przyda, jest. No tu na dole już nie muszę iść. Czyli na dół. A to? A to życie, dobra, chuj. Kurwa. Dobra, teraz dwa, nie, dwa czy jedno, jedno. I... O kurwa. No i dobra, koniec. Easy. O, nowa moc. Idziemy. Czasami ma taką moc chwytania się krawędzi, takich jakby. No i taka głupia moc, ale zawsze jest, tak? O, tak szybko. A idziemy tutaj, jeśli to jest ta runda, co myślę, to będzie najtrudniejsza, jaka może być chyba dla mnie z gry. Ta. Ja musimy mu dać ciuchy. On nam da nasionko, zaraz zobaczycie. Zamknij dupsko. Dobra. I mamy. Taki tu kwiatuszek. O kurwa, żebym spadł. Dobra. O Jezu, ciebie nie lubię.
Jest klatka. Dobra. Nie no, spróbuję to przejść tak bez żadnej śmierci. Może się uda. A może nie. Nikt tego nie wie. Dobra, dobra. Skoczymy tu. Okej. Kur... Kurwa. Jak ja go nie lubię. O, i tu jest jeszcze życie. Może by się... Kurwa, no nie zdążyłem. Pójdzie do taką moc, że będę mógł się chwytać tych właśnie obręczy latających i tak samo mogę wziąć dzięki temu te życia albo coś. Ale to już jest chyba klatka, jeśli się nie mylę. Tak, tak. Kurwa, jak wyglądacie w tym. O. Teraz każdego... O. Tutaj właśnie... Kurwa. Uwaga. Właśnie są takie... O. Tam, gdzie jest ten ostatni ziomek. O, co go teraz zabiję, tu są takie diamenciki na dole. A w to skoczymy? O. No i widzicie, to jest takie sekrety właśnie. Właśnie to jest tak przejebane z tymi klatkami, bo później są takie rundy, że po prostu są kolce i od nich tak samo są takie jakby ślady, że coś tam mryga. Nie wiadomo, czy to jest sekret, czy to, czy to nie jest sekret. No, no coś, cóż, trzeba próbować i sprawdzać, tak? Skoczy, skoczy. Dobra, tych gówniarzy. No, to mi nie będzie potrzebne, ale dobra, i tak to chwycę. O kurwa. Dobra. Nie, ale ze wszystkich Raymanów, co grałem, to <laughs> jedynka jest bez kitu chyba najtrudniejsza, nie? Dobra, lecimy dalej. O, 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 o! Dobra. To na dole? A, życie, no to dobra, to mnie nie interesuje. Klatki są ważniejsze. Jeśli się nie mylę, to chyba pod koniec tej czy następnej rundy będzie... O kurwa, ale zjebałem. A tam jeszcze można wejść. Będzie znowu ten właśnie komar do zabicia. O, później ja będę miał moc latania, to będę mógł tam iść. No nie wiem, czy to do końca zrobię tą grę i w ogóle tam nagram... O! Klatka, tego, tego nie pamiętałem. A po prostu nagram tyle, co mogę, tak? No kurde, jak mnie to denerwuje. Dobra, teraz się uda, powoli. No i dobra, lecimy. Będzie następny sekret, ale to też chyba latanie do tego jest potrzebne. Może mi się uda na to wejść. O kurwa, chuja się udało. No dobra, trudno. Się mówi. No tak, a na pewno latanie jest potrzebne. O Boże, a dobra. Dwa życia trzeba uważać. Chyba uda się. Wszystko na luzie.
Nice try. Ty kurwa, jak ja cię nie lubię. Tu nic nie będzie? Nie. Dobra. Hmm. Dobra, jeszcze jedna runda. No kurwa. Tam jest klateczka. O, następna klateczka. Gdybym tutaj na górę nie wszedł, już by klatki nie było. No a to o to mi chodzi, to jest najtrudniejsza runda dla mnie. Dla mnie jest, no nie wiem, no nie taka, taka z pierwsza tych trudniejszych, nie? Ogólnie. O kurwa, no mówię. Wiedziałem, że spierdolę. No ale cóż, zdarza się. Dobra, dobra, teraz musi się udać. Kurwa. Jest przejebane jak... Ja pierdolę. O, o, o. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Tak, tutaj będzie ten komar na końcu znowu. Po raz drugi. Jebane. Wow, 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 wow. No, to niepotrzebnie waliłem. Dobra, zobaczymy, co jest po drugiej stronie. O! Jednak się przydało. No i dobra. Już te ryby jebane, to czy piranie. Dobra, jeszcze jedna będzie. Dobra, dobra, dobra. Skacz, skacz, skacz. Co jest w samym końcu? Może życie jakieś? To będzie i tak spoko. O, tak. O to chodziło. No i dobra. Przeglądałem ostatnio speedruny z tego, to mój Boże, co tam ludzie robią, to jest normalnie masakra. Czy tam coś było właśnie, to zaraz tam wskoczymy sobie. Nie wiem, czy nie będzie potrzebna jakaś moc, ale... Dobra. Kurwa! Dobra, jeszcze. Dobra, jesteśmy. Spierda... O ty kurwa, bo nie mam złotej pięści, dobra, spierdalaj, tak? Ach, ten chuj. Z wyskoku jest zawsze silniejsza moc. O dobra, mamy złotą pięść. A tu nic nie ma, idziemy dalej. Przecież wtedy umarłem, bo jakbym miał dziewięćdziesiąt, znaczy sto tych, tych yy, niebieskich baniek. A, tu jest sto. To wtedy bym miał e, dodatkowe życie. No kurwo ty jebana.
No i pa, już dwa życia tylko, nie? Chwila nieuwagi. Dobra. Lecimy na dół. O, dobra. E. Go, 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 go! Dobra, co tu na dole będzie? Ciśniemy do tego... A nie, nic. O kurwa! O, ale dojebałem. No dobra, żyję. Nie jest źle. A tu? Co to jest? Tu nic nie ma? Kurwa ty. Też nic, nic. No jak on się odnowił, no. No kurde. Dobra, dobra, dobra. Ja pierdolę. Nie, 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 nie. Jep, jep. Tam na górę chyba można było wejść dzięki tej śliwce. Nie wiem, czy się klatka pokaże, czy nie, bo już nie pamiętam. Ale dobra, sprawdzimy, że później się nie wracać. Kurwa. Dobra, dobra. Tylko nie wpadnij do wody. Uuu. Dobra, pierdolę. Coś to się pójdzie sprawdzić. O Jezu, tylko nie to. Dobra, dobra, szybko. Kurwa! Pierdolę. Jeszcze raz. Trzeba go chyba w usta trafić, dobrze. Dobra, dobra, dobra. Jedno życie. Jest, ale żyjemy. Nie jest źle. Tu coś będzie, tu coś będzie. Kurwa, tu coś by było. Na bank, na bank. A, mówiłem. A i były, słuchajcie, coś się pokazało. Jest takie tudut. Teraz umrę. O, ale fuck. Ja dwie klatki, to i tak mało. Kurwa, życie. Muszę je wziąć. Uratowałem was, zabicie tych gówniarzy. Jest. Dobra, okej. Tu coś jest, jest życie. O, i klateczka, widzicie. Nie, tam wcześniej chyba nic nie było, tak, no mam przynajmniej nadzieję. Tak, coś to się później wrócimy. Zależy, ile będę to kręcił. Coś można wejść? Można, ale nie ma nic. Dobra. Wow, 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 ale farcik.
Dobra. Dobra. Czekamy, aż przyleci. Nie, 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 nie! Nie! Ach. Nie wiem, to jest trudne ostro, jak... No kurwa! Nie, no kurwa! Jebane. Dobra, dobra, skaczemy teraz. Pierdolić. Nie! O tak, jest! To też muszę, muszę to zdobyć. Jest! Dobra, dobra, dobra. O kurwa. Dobra, dobra. Nie, jednak, <laughs> jednak miałem rację, to jest chyba naj, najcięższa kurwa runda z gry, nie? <laughs> Przynajmniej dla mnie. No a co teraz? Lecimy. Nie, kurwo! Jezu, ile faili. Dobra, teraz już tylko dwa. Ale dobra, przejdziemy to. Przejdziemy to, ja wie, wierzę w siebie. Damy radę. To tam będzie za czwartym razem. Jeden. Dwa. Trzy. Dobra, cztery. Dobra, i łapiemy tamto. Okej. Szybko, szybko. Dobra, dobra, teraz się uda, na pewno się uda. Musi się udać. Aaaa! Kurwa, ten gówniarz, jak ja ich nie lubię. Jebane. Kurwa! Kurwa! Jedno życie, ja pierdolę. Dobra, szybko. Dobra, dobra, dobra. To była klatka, to była klatka. Dobra, wtedy tam nie wejdę. O jebany checkpoint jest. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Ja pierdolę. Tak to z nagrał tego speedruna, to miał, musiał mieć kurwa mocne nerwy, nie? Po co to tu jest? Coś tam... Jest! Życie, życie! Życie na dole. Idziemy po nie. Nie, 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 kurwa! Ja pierdolę, fart. Nie, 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 gdzie ty? Jest, dobrze.
O! Dobra. A dziesięć żyć miałem, nie? No mówiłem. Ale nie, może jestem cienki po prostu. Hmm, a tam na górze nic nie ma. Mam nadzieję, że nie, ale zaraz to sprawdzimy. Dobra. Dobra, nie ma nic. Lecimy dalej. O Boże, jeszcze gorsze. Trzy życia, nie? Na bank sfejluję. Na bank. O kurwa. Ja pierdolę, jeszcze te gówniarze, jak ja ich nie lubię. Dobra, to będzie spadać za mną na pewno. Tak, no. O jebane, dobra, nie jest źle. Przecież... A, to i tak się chuja na chuja przyda. Grzybki, halucynki, tańczące kwiaty. O Boże! O Boże! Dobra, dobra. O kurwa! Tego, żebym się nie spodziewał. Już nie pamiętam, nie, jak to się grało. Ja pierdolę. Dobra, damy radę, damy radę. Trzeba dać radę. Ja pierdolę, ja pierdolę! Nie, kurwa! Jep, jep, jep. O kurwa, jep, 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 jep. Dobra, dobra, dobra. O! A tu nic nie będzie? Dobra, nie? Lecimy dalej. Pojebane. Chyba że tam na dole, kurwa, nie zauważyłem. Dobra. Chuj. Dwa życia, ja pierdzielę. Jak ja to zrobiłem? Jak to zrobiłeś? Normalnie, jesteś po prostu słaby. Jesteś słabym chujem. Aż chcę tam to patrzeć. No cóż, trudno. Po co tutaj jest? O, a dobra, dobra. To dopiero jak będę miał tą moc. Chyba że tam na górze coś jest. Nie, wątpię. Dobra. Tu nie mogę sfailować, nie? Tu nie ma opcji, żebym sfailował. Chodź, chodź, kurwa. Co masz? dwa, cztery, sześć, osiem, nie wiem, z dwanaście żyć? O kurwa, ty. dziewięć żyć, dobra. Oj, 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 oj.
Nie, easy. Łatwiejsze niż tamto. Sie. O ty kurwa, tego się nie spodziewałem. O ty kurwo! Nie, jedno życie, dobra, dobra, nie, nie sfailuję, nie ma opcji takiej. Nie umrę. Chyba. Rzucaj sobie, rzucaj. To mi nie, nie zaszkodzi. Dobra, trzeba teraz uważać, żeby nie leciał skurwysyn. Dobra, leci na dole. O! Jest, a ty kurwa. Dwa, cztery, sześć, siedem żyć. O jebane. O kurwa! Dobra, dobra jest. O jebany! O! Już prawie, nie? Myślałem, że sfailuję. Masz, kurwa. Sześć żyć jeszcze. Dobra, dam radę, dam radę. On nic nowego nie zrobi. Pięć żyć. Dobra. Daruj sobie. Dobra, dobra. Daruj. Cztery życia. Dam radę, na bank. Jak zdechnę, to nie wiem, to kurwa, nie wiem, no wstyd w chuj, nie? Dobra, dobra. Dobra. Jest. Kurwa, jeszcze raz masz szmato. Dobra. Dobra. Dobra, jeszcze dwa razy. Dam radę na bank. Weź, słabiaku. A, jeszcze jeden raz. Jak teraz sfailuję, nie, to... O Boże. Nie, dobra, nie, nie, nie sfailuję, nie ma takiej opcji. Uda się, uda się, uda się! Yes, kurwa! Mm. Jesteś super, Rayman. Jesteś super. No. O! Co teraz będę miał? Bieganie? Czy coś innego?
A, to teraz będę miał. I bardzo dobrze, bo to mi się przyda. Na te wcześniejsze levele. No kurwa, no nie wierzę. Chyba taki czymś sfailować. Ale lubię ostrą muzykę z tego Raymana bez kitu. W sumie z każdego Raymana lubię. No i zajebiście, kurwa, koniec męczarni. Dobra, save'a robię, zrobię. No i myślę, że jak mamy to, to ten. Wrócimy się po klatki jeszcze. O, tu jest właśnie pierwsza klatka. Znaczy no pierwsza, no. Z tego pierwszego levela. Tam na dole jest następna. Bez problemu, już mamy pięć, jeszcze jedna tylko. No dobra, widzę, że jeszcze jedna mi gdzieś została. Ale nie pamiętam gdzie jest. A, może zobaczę na necie, tam nie będę się <laughs> męczył. No dobra, to było na tyle. Drugi odcinek z Raymana. No trochę było faili, ale no co, taka gra, tak? No dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Jak wam się podobało, dajcie lajka, jakiś tam komentarz, nie? No, no dobra, do zobaczenia.